Polska rodzina na pewno ulega metamorfozie. Wiemy, że jakiś czas temu tą drogę rozpoczęły już kobiety, które są aktywne zawodowo, mają wiele wyzwań na różnych obszarach, ale to zmienia się także, jeżeli chodzi o ojca. Zdecydowanie ojcowie teraz mocniej ingerują w wychowanie dzieci, angażują się osobiście. Są z dziećmi w momencie, kiedy trzeba wytłumaczyć jakieś trudne rzeczy, przeprowadzić rozmowy dyscyplinujące. Spędzając wolny czas z rodziną, panowie koncentrują się często na aktywnościach, które wymagają ruchu. Bardzo chętnie na przykład angażują się w różne sporty. 74% panów mówi, że często albo bardzo często właśnie w tym obszarze jest aktywnych. W dalszym ciągu, tak jak w poprzednich pokoleniach, to on jest osobą, do której dziecko zwraca się, jeżeli chodzi o finansowanie jakichś większych wydatków typu ferie, wakacje, kursy językowe. Bardzo ciekawym wynikiem naszych badań jest to, w jaki sposób ojcowie oceniają swoje ojcostwo. Zapytaliśmy, na ile dobrymi ojcami się czują. I co ciekawe, tylko 16% ojców powiedziało, że są doskonałymi ojcami, że bardzo dobrze się tutaj realizują w tej roli, a większość, 71%, powiedziała, że raczej dobrze. I tutaj jest jedyny taki rozdźwięk pomiędzy opiniami ojców o sobie, a tym, co mówiły matki, kiedy matki miały lepsze zdanie właśnie na temat ojców niż oni sami. Myślę, że jest to bardzo ciekawe zjawisko, ciekawy prognostyk, ponieważ aż połowa pań powiedziała, że ich partnerzy, ich mężowie są naprawdę doskonałymi ojcami.